Witam was w tym odcinku, a dzisiaj jestem z Szymonem.
Halo. Siema.
No i właśnie będziemy podpisywać na tabliczkach, że nie będziemy usuwać siebie z działek.
No siema. No, bo dzisiaj był mały konflikt i się, się trochę tutaj przegrodziliśmy na działkach.
No. No.
Więc teraz na pierwsze usuń, us, dodajmy się do działek.
Tabliczki.
To ja już cię dodaję do tej i do wszystkich się tam w sklepie mnie też dodaj, nie?
A, no. No to ja tutaj cię dodaję. Trust.
Bo jeszcze tam w sklepie mnie dodaj. Dobra, ty już u mnie jesteś.
Okej.
Idę ci teraz dodać do farmy.
U mnie na tej też już jesteś, teraz tu. Na tej już też jesteś.
I jeszcze w sklepie mnie dodaj tam, bo mnie, mnie nie dodałeś.
Jeszcze tu.
A jeszcze tam muszę cię dodać. No i jeszcze zniszczymy ten mur i wi-, u villagerów zniszczymy mur, żeby nie było.
Okej, chyba już. No. I jeszcze na spawnie.
I potem podpiszemy tabliczki, że nie możemy się okradać, nie możemy chować itemków i się nie usuwamy z działek.
No.
Dobra, dodałem cię do wszystkich działek już, których, których ci usunąłem.
No ja też. Jeszcze cię do tego domku tam muszę dodać.
Dobra, tu już jestem.
Ale najpierw jestem przy spawnie.
No to dodaj nas, dodaj mnie i
Trus.
ja zwrócę surowce, które wziąłem.
No okej.
Bo przyznam się przed usunięciem wziąłem, ale już oddaję.
Pisa. Mm.
To czekaj, tutaj oddaję stół do enchantów.
No.
Potem się skraftuję
Ja jeszcze muszę tutaj na takiej drugiej działeczce,
książki. Tutaj tak zrobimy.
gdzie tutaj ja i Szymon sponsorujemy villagerów.
Tak, tak. No i będzie konkurs, nie?
No.
Dawid, na ten domek z villagerami.
No tak. Będą konkursy na villagerów, albo będziemy róż, różnie. Konkursy, parkury, no i wtedy będziemy villagery dawać.
No, będą konkursy. No ale wy-, musisz powiedzieć jakieś, nie wiem, co będzie obowiązkowe, żeby brać udział w konkursie. Dobra. Mm, jesteś już?
No to ja już cię dodałem do wszystkich działeczek.
A jesteś już tu? Jesteś? To jeszcze zniszczę. Jesteś tutaj?
No.
Tepnij się do mnie. Do mnie się tepnij.
O, jest nich.
Patrz. No i teraz zniszczę jeszcze ten mur, czekaj. Zniszczę ten mur jeszcze.
No ja też.
Na oczach tutaj. Na film, na filmie zniszczę mur.
Mi się aż łopata skończyła. Wydajność cztery. Jeszcze usunę tam w środku to, co zbudowałem.
A.
O kurczę, ej, za dużo tych villagerów tu jest.
No, trzeba je pozabijać.
No.
Bo laguje.
Jest trochę czekaj, czekaj, ja tu jeszcze usunę.
Takie spadki są.
Potem je zabijemy. Ej, szkoda, że nie da się, nie wypadają z nich te kawałki.
No, może spróbuj tak.
I ja jeszcze, jeszcze zwrócę surowce, które ukradłem.
Ja już tam na górze zrobiłem wszystko, bo tam też wcześniej.
Dobra, a ja zwrócę surowce tutaj na beacona, które też wziąłem.
I co ja jeszcze może? Podpisy.
Tak, tak. I teraz tak, tutaj gdzie to napiszemy?
Tutaj może, na tej ścianie.
Na domku. I piszemy tak. Nie usuwamy się. Nie kradniemy.
No.
I nie. I nie, co jeszcze? I nie oszukujemy.
E.
Oszu. I nie chowamy itemów. I nie chowamy itemów.
No.
Proszę bardzo, ja już napisałem. Teraz ty jeszcze.
No i tutaj się podpisujemy.
No to ja tutaj się podpiszę.
Ty.
Szymon oczywiście moim nickiem z gry.
Dawid Sladek, podłoga i ty i jeszcze Dawid pod spodem podpis.
No. I tutaj to jest, no wszystko jest usunięte i teraz od dzisiaj może, Dawid tak powiedział, że będzie odcinki z moim głosem.
No.
Jak, jakby ten i będziemy robić po prostu więcej, streamy też będą, nie Dawid?
No.
Streamować też Dawid będzie częściej. I może nawet z widzami będziemy gadać, nie? Na Discordzie na przykład.
No.
A ja jeszcze idę zwrócić surowce, które,
Jeszcze tutaj usunę to.
które zabrałem. Zabrałem przed wyjściem. Tutaj je odłożę. Aha, jeszcze tutaj musimy zniszczyć. Tam przy, tam przy ekspiarce, co zabudowaliśmy se wejście.
A no. A tam na ekspie...
Czekaj, ja to...
Wiesz, że ta ekspiarka, to to jak jest ten poziom zero, to tam gdzie jest minus, to nie działają działki.
No. Nie działają?
Bo sprawdzałem, że ty mnie usunąłeś z tej działki, no i do, pl- do plusa po prostu jest ta działka.
Nie, bo chyba, bo ja nie miałem spawneru na działce.
Miałeś tam ten y, zombie. Ta ekspia.
Aha, zombie.
No, no to to nie działa.
A nie, ja, ja tam działki nie miałem nigdy. Ja tylko mam działkę na tym słupie, bo coś trochę inaczej odmie- źle odmierzyliśmy po prostu.
No.
Czekaj, czy wszystko zwróciłem? No tak, tylko jeszcze trzeba będzie drewno, żeby zrobić bookshelfy.
Jakie to jest wysokie.
I trzeba jeszcze... Trzeba jeszcze, no. I od dzisiaj też yy, będziemy szczerzy. Mm, drewna nie mamy.
No.
Przecież mieliśmy tyle staków drewna. Co ty z nim, Dawid, zrobiłeś? Ja byłem kopać drewno niedawno.
No.
No nic. I jeszcze, wiesz, Dawid, poleć serwer, żebyś tam tak się, ale żeby nie roz...
No. I P stylowa M C kropka P L.
No. Można się budować blisko nas, nie obok nas, bo my potrzebujemy dużo terenów. Teraz będziemy się rozwijać, ale możecie tak sto kratek, może nawet więcej od nas maksymalnie, nie?
No. Tak.
Żeby za blisko się nas nie budować, bo my się też rozwijamy.
No jeszcze pokażę, co, co zrobiłem ostatnio, bo automatyczną farmę kurczaków.
Aha, i jeszcze będziemy teraz budować. Ja na razie ja to buduję, ale to to.
O.
Budujemy na razie yy, i trzcinę, i żelazo też, ale farmę trzciny to jest bardzo wymagające, bo już tam było dużo wyrównywania.
Farmę żelaza. To to jest pełno jajek. A jeż-, jeżeli chodzi tutaj, to tutaj jest ta automatyczna farma tych strzał i kości.
Hej.
I głów od szkieletów.
No i trzeba pozabijać tych villagerów.
No, bo jest ich za dużo.
No trzeba, trzeba ich pozabijać.
Ja już właśnie to robię.
Ja tam wchodzę do środka. Aha, bo śpią, to nie.
E.
No, można ich pozabijać. I zapraszamy do naszego sklepu na spawnie.
No.
Ostatnio ktoś ode mnie kupił w ogóle koksa za tysiąc siedemset. I mam teraz dużo ka- Aha, jakbyście chcieli nam coś post- jak my szukamy teraz beacona, odkupię beacona. Musicie do nas napisać, z chęcią kupię beaconka. Więc tylko napiszcie, to możemy odkupić od was.
Możecie w komentarzach też pisać.
Na, no, wa-, wasze, wasze niki na stylowej, na tej wersji jeden osiemnaście.
O. To jest stylowa M C.
Tak. I my wtedy możecie do nas napisać, jak będziemy na serwerze, to my odpiszemy raczej. Czy chcemy coś kupić od nas? A my najbardziej chcemy beacona, więc jak macie beacona, to z chęcią odkupimy beacona.
Mm.
I co, to wszystko?
A tutaj co będzie? Tu.
To zniszczę, ale tutaj szukałem mendingu, ale nie wiem, nie jestem pewien. Nie wiem, czy tu da się zdobyć mending. Tego nie wiem, bym musiał się jakiegoś właściciela.
Trochę pozabijam ich.
Też możecie w komentarzach napisać, czy da się mending zdobyć na tym serwerze. Ja chodzi o to, że od villagera, bo chciałem zdobyć, a nie, nie cały czas jakieś słabe enchanty dostałem od tego typu, ale to takie prowizoryczne było. No więc to chyba wszystko, nie? Co tam mieliśmy?
No, jeszcze jakiś widz chce się do nas tepnąć. To...
Widz, tylko wyciągnij, wyjdź z villagerów, villagerów zanim go tepniesz.
No.
W ogóle wyjdźmy z działki, wyjdź z działki zanim, zanim go tepnij, tu chodź. Dobra, już na razie ich nie zabijaj, bo...
O.
Wyjdź z działki, chodź, wyjdź tu z działki, zanim się tepnie do nas widz. Czy, czy ktokolwiek. No i możesz tepnąć widza.
Hmm.
O.
No i to by był już prawie koniec odcinka. Nie masz oczekującej prośby. Aha.
No, jednak nikt się do nas nie, te-, nie tepał.
A.
I Dawid, Dawid, jeszcze coś ci powiem.
No.
Na odcinku popełniłeś błąd ostatnim, wczorajszym, czy tam ten.
No.
Źle pokazałeś granicę działki, bo granica, znaczy mi chodzi o to, że nie mamy dużej działki. Pokazałeś, że da, do tamtąd jest, a ta działka jest dotąd, twoja, a moja jest tutaj, taki mały kwadracik.
A. A.
A masz przy sobie diamentową łopatę?
Łopatę? Nie.
Nie? Bo trzeba powiększyć tą działkę, bo my zbyt...
I... Jeszcze mi się zdawało, że tam coś było.
A nie, tamto tylko zbierałem dirta. Na to, na te wyrównanie ziemi. Bo ja to robiłem na lekcjach, tryhardowałem.
O. A.
Wyrównywanie się, bawiłem. Więc tak. I nasze plany powiedz na razie. Tutaj, tutaj ma być farma trzciny i tu ma być taki, taki sam płot.
I, i żelaza.
Tak, i tu ma być taki sam płot jak tutaj, czyli bambusy plus bambusy plus liście.
I bambusy też tu.
I tu ma być trzcina, a żela farma gdzieś ma być tam. Weźmiemy kilka villagerów, to
No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie subika i łapeczkę w górę.